Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. E, dzisiaj przychodzę do Was z takim szybkim przekazem. Co on o mnie myśli? Co on o mnie myśli? Wybierzecie sobie, kochane aniołki, kartę. Ok. Co on o mnie myśli? Mhm. To będzie pierwsza grupa, druga grupa, trzecia grupa. Kochani, zobaczymy jeszcze, co aniołki chcą nam powiedzieć na ten temat. Czy ta relacja ma potencjał? Właściwie to tak. Czy ta relacja ma potencjał? Okej. No to zobaczmy. Grupa pierwsza, druga, trzecia. Co on o mnie myśli? Hmm. Dobrobyt, moi drodzy. W grupie pierwszej dobrobyt. Um, Okej. Słuchajcie, może być tak, powiem szczerze, ta osoba prawdopodobnie, może zrobimy tutaj miejsce dla tej grupy, po prostu żebyście widzieli, widzieli dobrze. Ta osoba prawdopodobnie na ten moment odsunęła się z tej relacji. Um, jak ona o Was myśli? Ja myślę, że ona Was postrzega jako mm, kogoś ciekawego świata, kogoś e, atrakcyjnego, kogoś e, seksownego, ale z jakichś bardzo ważnych powodów ona nie może przystąpić do konkretnych działań. Pojawia się karta wieży, czyli karta zniszczenia. E, czyli na ten moment ta osoba tak jakby, mimo tego, że odbiera Was, że jesteście atrakcyjni, że jesteście e, seksowni, że jesteście taką cudowną duszą, ciekawą świata, piękną, Ona koncentruje się na czymś innym. Ona się oddala. Ona koncentruje się na pracy, koncentruje się na materii. Być może właśnie koncentruje się na dobrobycie materialnym, tak? Dopytajmy, z jakiego powodu pojawiła się karta wieży. Jest blokada, kochani, jeżeli chodzi o działanie. Tutaj jakby na poziomie atrakcyjnym jesteście dla niej fantastyczni. Ale jest blokada. Ona nie może działać. Ona nie może podjąć kroku. Ona nie może podjąć kroku. Dlaczego? Dlaczego ona nie może podjąć działania w stosunku do Was? Takiego, jak, jakiego byśmy oczekiwali. Ponieważ jest bardzo skoncentrowana teraz na nowym początku związanym przede wszystkim z materią. Dla niej teraz liczy się materia, liczą się finanse. Mhm. Okay. Czy ta osoba do końca tego roku wykona w stosunku do Was jakieś zdecydowane kroki? Powiem tak, ta osoba y, na pewno, na pewno się odezwie. Być może będzie chciała nowego początku. Ona na ten moment jest przyblokowana, ale to nie oznacza zakończenie relacji. Dla niej teraz jest ważna materia. Do końca roku pojawia się kontakt, pojawia się możliwość spotkania, nowego początku, tak jakby teraz coś musi ulec zniszczeniu, żeby po prostu był ten nowy początek. To, że ona teraz nie działa, może również wynikać z tego, że nie wierzy w siebie, boi się wyruszyć w Waszą stronę, jest jednym krokiem przy Was, ale z drugiej strony oddziela ją od działania strach, duże poczucie odpowiedzialności za tą sytuację. Tak jakby nie miała zaufania też do siebie. Może też być na rozdrożu pomiędzy Wami a kimś jeszcze, albo w ogóle pomiędzy tym, czy się decydować na krok w stosunku do Was, czy nie. Natomiast ona tutaj tak czy siak do końca roku podejmie te działania, tak? E, odnowienie relacji widać. Mhm.
Jaka jest rada dla nas w tej sytuacji? Rada jest taka, kochane lub kochani, e, zobaczcie na tę sytuację z innej perspektywy. Być może dobrze by było skoncentrować się nie tylko na tym, co Wy myślicie i co Wy czujecie, ale zobaczyć też, jak ta osoba czuje się w tej konkretnej sytuacji. Co nią kieruje, że ona się oddaliła, z jakiego powodu tak jest. E, tu się pokazuje w tle czytania bardzo duży strach. Ta osoba pokazuje się jako osoba cierpiąca, która nie ma zaufania do świata, która nie ma zaufania do, do, do relacji. Tak jakby gdzieś kiedyś w jej życiu była zaburzona równowaga w braniu i w dawaniu, dlatego ona się trochę broni, tak, przed Wami. Ok, to wszystko, jeżeli chodzi o jedyneczkę. Zobaczmy, jak wygląda układ numer dwa. Układ numer dwa. Proszę bardzo. Układ numer dwa. Patrzymy. Tak. Ta osoba i Wy tutaj, tak. E, kochani, bardzo ładne karty się pokazują. Pokazuje się karta zwycięstwa, pokazuje się czwórka mieczy, pokazuje się siódemka denarów. Generalnie ta osoba postrzega Was bardzo dobrze. E, jesteście dla niej mm, taką osobą, którą ona pragnie zdobyć. Jesteście dla niej taką osobą, która jest wyciszona, która jest spokojna, która potrafi panować nad swoimi emocjami, która kiedy ma trudności, szuka rozwiązań. Odbiera Was jako osobę również cierpliwą, wytrwałą, konsekwentną. Jesteście dla niej kimś bardzo ważnym, taką osobą, którą być może ona nawet mogłaby w jakimś tam stopniu podziwiać. Czy ta relacja ma potencjał? Jak najbardziej ta relacja ma potencjał, ponieważ pokazuje się karta zwycięstwa tutaj, ale pokazuje się też taka potrzeba troszeczkę być może przemyślenia pewnych spraw jeszcze dla kogoś i trochę cierpliwości jeszcze w tej relacji, czyli ta relacja ma potencjał, jesteście odbierani bardzo pozytywnie przez tę osobę, ale tu jest jeszcze potrzeba cierpliwości i takiego trochę wyciszenia i pewnego jakby zamknięcia przeszłości, tak? Czyli tutaj nie warto nic, moje drogie panie i moi drodzy panowie, nic popędzać, dobra? Um, dopytamy się, dlaczego powinniście być cierpliwi?
Dlatego, że ta osoba dopiero kończy jakiś trudny etap w swoim życiu, bądź też wy kończycie jakiś trudny etap w swoim życiu. Pokazujecie się jako osoby, które być może z powodu trudnych przeszłych doświadczeń były przeciążone pewnymi sprawami, pewnymi sytuacjami. Być może w niektórych poprzednich relacjach, czy w ogóle w życiu czuliście się ograniczeni, e, czuliście się po prostu przytłoczeni różnymi wydarzeniami. E, zdobyliście wiele doświadczeń, z których teraz należy wyciągnąć wnioski i czerpać mądrość. Dlatego jest prośba, żeby nie popełniać tych samych błędów i tym razem w tej relacji być cierpliwym, tak? Ym, ta relacja ma naprawdę ładny i duży potencjał, ponieważ jest tak z wykrzyknikiem i jest szóstka buław, ale być może pewne sprawy po prostu muszą dojrzeć. Jaka jest rada dla nas, czy dla Was, dwójeczki? Po pierwsze, rada jest taka, żeby nie popędzać, żeby nie poganiać, żeby nie napierać, nie atakować słowami, nie denerwować się na drugą osobę, jeżeli nie ma takiego kontaktu, jaki Wy byście oczekiwały, żeby był. E, ponieważ piątka mieczy mówi o tendencji do konfliktów i tutaj jest prośba, żeby tego nie robić, żeby tego uniknąć, ponieważ w piątce mieczy to są takie trochę chwyty poniżej pasa. Więc ta relacja ma potencjał. Tutaj, jeżeli chcecie coś wyjaśnić, to należałoby postawić na komunikację, na działanie, tak jak rycerz buław. Natomiast yy, należy tej relacji po prostu dać przestrzeń, bo ona się rozwijała, ponieważ ten mężczyzna, on może sprawiać wrażenie też osoby niedostępnej, ale on ma bardzo dużo mądrości w sobie i on ma niezwykle wrażliwe serce. Ta relacja również, moi drodzy, ma siłę, czyli ma siłę ym, do pokonania różnych trudności i różnych wyzwań, które być może są na ten moment na Waszej drodze. E, no dobrze, czy ta osoba podejmie konkretne kroki do końca tego roku? Ona jest również pomiędzy jakimś wyborem. Ona trochę się zastanawia, tak? E, bardzo jej się podobacie, natomiast ona też jest w jakimś wyborze. E, być może ma to związek z jakimś niezdecydowaniem w ogóle, że ta osoba jest taka niezdecydowana. Um, czy ona podejmie działania? Na razie jest w jakimś wyborze i pokazuje się jako osoba, która również dojrzewa. E, czy ona odezwie się do końca roku? Sądzę, że tak, kochani. Tak, do końca roku będzie ten kontakt. Tak, będzie próba, yy, próba nawiązania relacji, budowania, budowania tej relacji pod kątem stabilnym. No dobrze, to teraz zobaczymy trójeczki.
Co dla trójeczek? Bądź asertywny. Trójka kielichów, eremita, trójka mieczy. Kochani, tutaj sytuacja wygląda z kolei tak, że ta osoba bardzo lubi spędzać z Wami czas. Jesteście dla niej bardzo ważni. Jako po prostu partner do rozmowy, do, nie wiem, napicia się drinka, do po prostu spędzenia czasu. Ale moi drodzy, dlaczego anioły mówią, że macie być asertywni? Dlatego, że ta relacja na ten moment nie do końca jest tym, czego Wy prawdopodobnie szukacie. Stąd też należy być asertywnym. Pokazują się dwie trójki, czyli mówi to o tym, że prawdopodobnie przeszłość tej osoby nie jest zamknięta, że jest tutaj dużo czarnych myśli, trudnych myśli, że ta osoba też cierpi i ona ma tendencję do izolowania się od Was po to, żeby przemyśleć swoje życie. Dlatego Wy macie być, kochani, asertywni, żeby po prostu nie dać się wyprowadzić w tej relacji na manowce. Ta osoba nie sądzę, żeby miała podokończane sprawy z przeszłości, tak? Czego dotyczy eremita? Ta osoba stara, stara się na ten moment w swoim życiu złapać równowagę i balans. I być może, tak jak mówię, wy dajecie jej to poczucie tej równowagi i balansu, natomiast ona nie jest gotowa do tworzenia relacji, bo ona jest jeszcze w przeszłości. Ona jeszcze myśli negatywnie na temat przeszłości. Ona tak jakby pocieszała się tutaj relacją z Wami, tak? I dlatego powinniście być asertywni. Czy ta osoba wykona zdecydowane kroki w Waszą stronę do końca roku? Ona może być bardzo skoncentrowana na pracy związanej po prostu zawodowej, tak? Na, na rzeźbieniu materii. To jest raczej przyjaźń, raczej takie, ja bym powiedziała, ochłodzenie, jeżeli chodzi o kwestię miłości. To jest bardziej dążenie do przyjaźni, tak? I pracy nad materią, więc ta osoba nie czuje, żeby miała tutaj jakieś poważne plany wobec Was do końca tego roku. Jak Wy się powinniście zachować w tej sytuacji? Powinniście się uwolnić od negatywnych myśli i być może od złudzeń, które tutaj są. W Was jest też duży strach i lęk, tak? Związany być może z tym, że boicie się być sami. E, kochani, ta relacja na dzień dzisiejszy pokazuje się jako coś, od czego należałoby odstąpić, bądź też pozbyć się większych złudzeń. Jako przyjaźń jak najbardziej, stąd też bądź asertywny. No dobrze, kochane aniołki, zapraszam Was do czytań indywidualnych, do czytań prywatnych. Maila macie pod spodem.
Czekam na Wasze y, informacje zwrotne. Całuję z całego serduszka. Dajcie znać, jak rezonowało. Buziaczki, aniołki. Pa, pa.